Przeglądy prawie skończone. Zostały mi dwa ostatnie ule. Tutaj pokazywałem tą primę jakiś czas temu. Zajrzymy teraz. Jest na dwu i pół korpusie. No, w tych rodzinkach w sumie, gdzie był sam półkorpus, ta nadstawka, to, to już trzeba było wszędzie dołożyć ten, ten drugi. Bo po prostu gniazdo pełne, czerwiu zamkniętego pełno i, i mogą wpaść no już po prostu w taki nastrój rojowy. Dobra, zajrzymy do tej dziewiętnastki. O, co to się przykleiło? O, tu jest ocieplenie. Zabieramy ocieplenie i otwieramy. Odstawię to tu z boku. W ogóle zauważyłem, popatrzcie, widzicie, to jest wilgoć na powałkach wynikająca w kącie z odparowywania miodu. Po prostu przy noszeniu nektaru pszczoły odparowywują, zagęszczają miód i to się e, w ten sposób e, tutaj zbiera. Co ciekawe, przez całą zimę nie było żadnej wilgoci, a teraz o, muszę dać bardziej do góry, bo jest wysoko. No tu już z góry początek zasklepiania. Cała rameczka jest. Cała rameczka jest miodku. Tą jedną odłożę i lecimy dalej. O, tu już bardziej od góry jest miodek już zasklepiany. Tu kolejne. Jedna strona, druga. Także fajnie. Zacząłem już zasklepiać. Tutaj jest ta ramka, gdzie na początku mama, wy, mama pszczela, matka, <laughs> mama, weszła, no z góry zasklepiałem. Środek to jest trutowy czerw. On się tu będzie wygryzał. Miodobrania jeszcze nie robię, więc spokojnie.
Do miodobrania. A tu widzę, miseczki robią. Trzeba je pousuwać. Tutaj już woń mateczna nie dochodzi i one ciągną ratunkowe mateczniki. I w ten sposób, jak nie przypilnujemy, może nam pójść rójka. Także jak widać, góra zasklepiany. Tu jest sporo, sporo jeszcze czerwiu. Tu były cztery takie rameczki. To jest ostatnia. Góra fajny, śnieżno-biały zasklep świeży. Jeszcze tylko rzucę okiem, czy tu nie było zwykłego czerwiu, z którego mogły pociągnąć matecznik. Nie widać. No a reszta co? Pełne rameczki. Pięknie zasklepiane. Tak jak widać. Właściwie już na wszystkich. Tu też zasklepiają. O, tu też widzę parę komóreczek trutowych. Miseczki trzeba pousuwać. No i fajnie to wygląda. Fajnie, że już zaczęły zasklepiać. Pierwszy zasklep w tym roku, taki świeży w tej nadstawce. Tu była pierwsza dana nadstawka. Ta rodzinka jest jak na razie odpukać najlepsza. Mówię, czemu odpukać, żeby nie weszła w stan rojowy czy coś. Na razie wszystko jest naprawdę bardzo fajnie. Dobra, nadstawkę ściągam. I dam ją tutaj na dach. O, ciężka już, powiem wam. Cięższa na pewno niż tydzień temu. Tu mamy drugi korpus. Nie wiem, czy widzicie, ile było pszczoły w nadstawce. Ile jest tutaj. Fajnie obsiadają. Tutaj węza na skraju. No, od, odciągnęły węzę z jednej strony, z tej nie. Tą ramkę przełożę do rojniczki. Druga ramka z węzą. No, tu już fajniej, bo jest gdzieś do połowy zalana. Tu z góry wszystko jest pozalewane, z dołu nie. Także już nawet węze zaczęły zalewać. Jest bardzo fajnie. No, tu mamy ramkę. Był susz dany. Cała jest na kropu. Tu już zaczęły zasklepiać z góry.
Fajnie. No to jest ta różnica, jak się ma susz. Daje się susz, pszczoły od razu zalewają. Nie zużywają tego miodu na odbudowę. A z węzą jest jednak no sporo, sporo na taką rameczkę idzie takiej węzy. Tutaj był czerw przekładany. Wygryza się, ale nie zalewają bardzo. Bardziej do tego suszu widocznie nosiły. Także dosyć lekka. Sporo się już pszczółki wygryzło. Tu podobnie. Wygryza się, środek się już wygryzł. Ale też za bardzo nie jest zalewana. Wolały ten susz zalewać. Tu to samo. Dużo, dużo już się wygryzło. O, ta ciężka. Ta jest susz, który był przy gnieździe. No te dwie, które chroniły gniazdo, po prostu już, już zaczęły zasklepiać. Są ciężkie, pełne. Później była węza. Jest odbudowana z jednej strony, tu lekko zalewana, druga strona nie. Przełożymy ją. Później jest kolejna węza, odbudowana, ale czysta, pusta, w sensie nie ma nic miodku. I ostatnia też węza, ta strona nic. Tu z góry zaczęły odbudowywać. Tak to wygląda tutaj. Czyli susz fajnie zalały. Nadstawkę dolewają, tam też dokładają. Trochę już tu zaczęły magazynować. Także dosyć fajnie. Dobra. Może tutaj jakąś z gniazda się przyłoży. Znowu z czerwiem na wygryzienie. No a tutaj ile pszczółki na kracie odgrodowej, młodej. No i za-, zerkniemy do gniazda, czy nie mają już tego nastroju rojowego. No na razie noszą, ale wiecie, tutaj mogły już pójść miseczki, mateczniki. Dobra, trzeba wyciągnąć ostatnią z pokarmem, żeby zrobić miejsce. O, tu jest pierzga. Cała ramka pierzgi. Z drugiej strony troszkę miodu z góry i pierzga.
Dobra, rameczka pracy teraz. No, wszędzie czerw ładnie. Ramka pracy jednej i drugiej strony zaczerwiona, na zasklepieniu jeszcze. No i dobrze, tu jest dobra rodzinka. Jak najwięcej tych trutni, żeby od niej latało i... No tu widzę miseczki, wpatrzcie. Czy coś w nich jest? Tu nic. Tu na węzie świeżej porobiły. No czasem tak robią. Ale jajeczek raczej nie ma. Dobra. No, tu jest czerwiu troszkę trutowego. Muszę je trochę zgonić, żeby miseczki w razie czego usuwać. No, pszczoły jest dużo, strasznie młodej. Silna jest ta rodzina. Spokojnie, spokojnie zagospodaruję te dwa i pół korpusu. Zresztą było widać, że nie licząc tej węzy tam na drugim korpusie, to na suszu, na czerwiu wszędzie jest bardzo dużo pszczoły. Ciężko będzie znaleźć takiej rodzinie jakiś matecznik, ale tutaj widać nie ma. Tu jest matka. Odwłok ma gruby. Chyba ją jeszcze nie, nie odchudzałem. Tu są dwie miseczki. Gdzie ta matka? Tutaj. Z drugiej strony miseczki trzeba usunąć. No, tu taka większa. No nie widać jajeczek, ale już tak ta ilość już, no, trzeba rękę na pulsie trzymać. Trzeba będzie znowu zabrać dwie albo trzy ramki z czerwiem krytym do góry. Z tej rodziny już mógłbym odkład robić, ale nie mam matek, jeszcze z hodowlą nie ruszyłem. Tu też widzę dwie. Tutaj już jest podlane, ale dziwne. No nie wiem, nie widać larwy, ale jest podlane. No nie wiem, o co chodzi. Tutaj jajeczka są. Matka chyba czerwi normalnie.
Jakieś dzikie nadbudowy, ale to trutowe bardziej. Tu nie widać żadnych miseczek. No ogrom jest tej pszczoły, ogrom. Po prostu w żadnej rodzinie, którą przeglądałem dzisiaj, nie było takiej masy wygryzionej się młodej pszczoły. Tu jest czarno, aż ciężko się ten przegląd robi. No popatrzcie na te ramki. Kurczę, co tutaj można zobaczyć. Tu jest kolejna miseczka. No wypolerowana świeci. Może lekko podlana nawet. No masa tej pszczoły. Dobra, ostatnia jest, widzę, z pokarmem, to już jej nie... Dobra, ja tu sobie teraz e, wezmę dwie ramki ładne, zaczerwione, przełożę do góry. Później jeszcze przejrzę tą rodzinkę i podsumowanie nakręcę. No, już po przeglądzie, już po osiemnastej jest, od dwunastej. sześć godzin roboty. No, z małą przerwą na obiad. E, cóż mogę powiedzieć? No, już pojawiają się te miseczki w dwóch, trzech rodzinkach. W tych miseczkach były pojedyncze jajeczka, więc już nawet matki zdążyły e, gdzieniegdzie to zaczerwić. Ale, ale jako takiego jeszcze stanu rojowego nie ma, e, że jest pełno tych mateczników, że jest, e, że już nie chcą matki czerwić, e, że nie odbudowują węzy. No ale trzeba uważać. Zobaczymy, czy w tych rodzinkach, gdzie, gdzie pojawiał się już ten, e, te miseczki, czy, czy nie będzie gorzej za parę dni. W tych rodzinkach zaznaczyłem sobie w środę, prawdopodobnie do nich zajrzę, aby, aby po prostu zobaczyć, czy nie ciągną mateczników rojowych, czy nie weszły w ten stan rojowy. Do tych dwóch już tu były po piętnaście ramek, te po moim dziadku ule stare, no to po drugim piętrze dostały. W tamtym roku trzymałem na nadstawce, czyli tu były połóweczki, mimo to ta rodzina mi się wyroiła, więc za ciasno, no tam jest piętnaście plus powiedzmy z dwanaście ramek połówek, czyli powiedzmy około dwóch korpusów normalnych. No i to jednak, jednak jak zaleją miodem i dwa korpusy może być za ciasno i chcą się roić. Dlatego wolałem dać po prostu drugi korpus na ramkę całą. Zrobiłem sobie tu taki pięterko po prostu po deseczce, żeby to podnieść, bo się nie mieściła. Tutaj tak samo. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że teraz nie będą miały głupot w głowie, tylko będą fajnie miód nosić. No miodek, noszą miodek. No, w ciągu tygodnia trochę doniosły. Nie ma jakiegoś mega zalewania gniazda, bo jest po prostu sucho.
E, ale powoli, powoli do przodu. Już powoli trzeba myśleć o pierwszych odkładach e, na początku maja, jedno- lub dwuramkowych. Mm. Chcę zacząć hodować matki. Mm, już ramkę hodowlaną sobie zrobiłem, miseczki już są. E, w tym tygodniu kolejnym po prostu pociągnę pierwsze mateczki, zacznę, co z tego wyjdzie. No jedna rodzinka, ta ósemka jest jedynie taka, która nie dostała miodni. Tu na ostatniej ramce po prostu z węzą zaczęły dopiero ją odpracowywać, jeszcze nawet matka nie złożyła jaj, więc prawdopodobnie w środę pójdzie albo nadstawka, albo cały korpus. A tak wszystkich innych jest ok. No tu jest ta nowa matka z tego ula, co przed chwilą nagrywałem, tej dziewiętnastki, tej primy. Tu dwie ramki z czerwiem zasklepionym już poszły, bo już była tak tyle tej młodej pszczoły, że, że aż po prostu za gęsto się tam robi. A tu z racji tego, że matka została podana nieunasieniona, ona powinna w ciągu dwóch, trzech dni zacząć składać jajka, no ale mimo wszystko te dwie ramki tu dołożyłem, żeby rodzinka zbytnio nie osłabła, żeby coś jeszcze na akacji z niej było. No na rzepak, czy tam wielokwiat, to co teraz jest, dwie, trzy ramki tu przyniosła, no nie ma czerwiu, więc ona magazynuje miód, nie ma świeżych larw, które by mogły to zjadać, więc ona tutaj coś przyniesie na tym rzepaku, no ale no ale też osłabi ją to, nie? No ale tak ja mówię, no, zobaczymy jak z całą rodziną, czy ona coś przyniesie. Na razie jest, nie jest zła, bo ona tu dużo już miała tego czerwiu, ale ale jeszcze jeszcze dopiero, dopiero dochodzi do siły. No za tydzień myślę, że już będzie ok. Będą już dwa korpusiki. A tak reszta, z reszty jestem zadowolony. Nosi już miód. Wszędzie są dwa korpusy lub dwa i pół. No tam, gdzie dawałem pierw połówkę, to poszedł teraz cały. Więc gdyby nie to, że pierwsza była połówka, to pewnie by były jeszcze na dwóch. Tak jak ten. No, także to, te dwa i pół korpusa, jeżeli się zaczyna od połówki, to jest też troszkę takie mm, lekko naciągane pod tym względem, że e, tak jak mówię, gdyby były na całych korpusach od razu, to prawdopodobnie jeszcze by się nie dawało, dopiero gdzieś za tydzień, jak już ten rzepak by tu zalał e, miodnie, to dopiero, nie? A tak poszło to szybciej, bo mm, trzeba było przenosić czerw zasklepiony, żeby się matki, mm, matki miały gdzie czerwić, żeby nie wpadały w nastrój rojowy. Dobra, to tyle. Cześć. Trzymajcie się.